Witajcie moi drodzy w piątym odcinku działu Metabolizm. Jest to znowu nowa wersja tego odcinka, poprawiona, ulepszona i w ogóle świetna. Dzisiaj będziemy się zajmować autotrofią, czyli samożywnością i różnymi jej aspektami. I to będzie taki wstęp do omawiania procesu fotosyntezy, którym zajmiemy się już od następnego odcinka. I to, o czym będziemy za chwilę mówić, jest bardzo ważne dla zrozumienia samego procesu fotosyntezy, także nie pomijajcie tych informacji. Na początek porozmawiajmy sobie o jedzeniu, czyli co rozumiemy przez pokarm, czym jest pokarm w sensie biologicznym. Ogólnie pokarm jest źródłem energii. Dla bardzo dużej części organizmów, czyli dla zwierząt, grzybów, roślin, protistów, jak również wielu bakterii, źródłem energii, czyli pokarmem, są związki organiczne. Jedynie niektóre prokarionty potrafią pozyskiwać energię z utleniania związków nieorganicznych, natomiast cała reszta organizmów utlenia związki organiczne w procesie oddychania tlenowego, czyli na przykład cukry, tłuszcze, aminokwasy itd. I w ten sposób pozyskuje energię. Oczywiście, kiedy mówimy o pozyskiwaniu energii w tym procesie oddychania tlenowego, to mamy na myśli syntezę ATP, no bo jak już wiecie, ATP jest tym uniwersalnym nośnikiem energii, tą formą energii użyteczną w komórce. I teraz tak, wiemy już, co to jest pokarm, więc powiedzmy sobie, jakie mamy sposoby odżywiania się organizmów, czyli na jakie sposoby organizmy mogą ów pokarm pozyskiwać. Więc mamy organizmy samożywne, czyli autotroficzne, i to są te, które pokarm wytwarzają sobie same, czyli które same wytwarzają sobie związki organiczne ze związków nieorganicznych, zazwyczaj z dwutlenku węgla i wody. No i mamy organizmy cudzożywne, czyli heterotroficzne, i to są te, które zjadają już gotowe związki organiczne, wytworzone uprzednio przez organizmy autotroficzne. Także jak widzicie, tak naprawdę cała reszta świata polega na organizmach autotroficznych, jeśli chodzi o wyżywienie, dlatego one są podstawą tak zwanych piramid troficznych, czy w łańcuchach pokarmowych występują na początku, od nich zależy cała reszta organizmów. No i dobrze, skoro te autotrofy są takie ważne, to powiedzmy sobie teraz więcej na ich temat. I teraz tak, autotrofy powiedzieliśmy, że one same sobie wytwarzają związki organiczne, ale do syntezy tych związków organicznych potrzebna jest energia. No bo wiecie już dobrze, że do procesów anabolicznych, czyli właśnie do procesów syntezy potrzebny jest ten nakład energii. I teraz ta energia może pochodzić z różnych źródeł. I mamy fotoautotrofy i u fotoautotrofów źródłem energii do syntezy związków organicznych jest światło. I one właśnie przeprowadzają proces fotosyntezy. Jak macie przedrostek foto, to generalnie na pewno to będzie coś związanego ze światłem, tak jak mamy fotografię, czyli pisanie światłem i tak dalej.
Ale mamy też drugą grupę organizmów i to są chemoautotrofy, które też produkują sobie substancje organiczne, ale dla nich źródłem energii do syntezy tych związków organicznych są reakcje chemiczne i to się nazywa procesem chemosyntezy i o tym procesie powiemy sobie w którymś tam osobnym odcinku. Także ja teraz tylko o tym wspominam, żebyście wiedzieli, że taki proces istnieje i że te chemoautotrofy właśnie też należą do autotrofów. I uwaga, do chemoautotrofów należą tylko niektóre prokarionty. No i w obu przypadkach, zarówno w fotosyntezie, jak i w chemosyntezie, czyli zarówno fotoautotrofy, jak i chemoautotrofy, produkują sobie substancje organiczne, generalnie są to zwykle cukry, tyle że mają inne źródło energii do syntezy tych cukrów. No i teraz już zajmiemy się samymi fotoautotrofami, bo zmierzamy, jak przypominam, w stronę omawiania procesu fotosyntezy. I teraz tak, jakie organizmy zaliczamy do fotoautotrofów? Są to oczywiście rośliny z nielicznymi wyjątkami, o których tutaj nie będę mówić, żeby nie przedłużać. Możecie sobie bez problemu wygooglać rośliny cudzożywne i zobaczyć przykłady takich roślin. Dalej niektóre bakterie. To są na przykład sinice. To są te bakterie, które możecie znać z wiadomości, ponieważ latem często są podawane komunikaty, że na przykład nie można się kąpać w Bałtyku, bo wystąpił zakwit sinic. I chodzi właśnie o te bakterie, które poza tym, że prowadzą fotosyntezę, to niestety potrafią jeszcze wytwarzać cały szereg toksyn. Neurotoksyn, hepatotoksyn, dermatotoksyn, w zależności od rodzaju. Przy czym nie tylko kąpiel niestety, ale nawet samo wdychanie tych toksyn z nadmorskim powietrzem może prowadzić do zatrucia. Także sinice są bardzo przykre. Tutaj w powiększeniu widzicie właśnie taką paskudną sinicę, która tylko czeka, żeby zepsuć Wam wakacje nad morzem. Co ciekawe, jak ja byłam mała, to nie było takiego problemu. Nie przypominam sobie, a byłam wielokrotnie nad Bałtykiem i nie pamiętam, żeby kiedykolwiek była taka sytuacja, że nie można wchodzić do wody, bo jest zakwit sinic. No ale ogólnie świat schodzi na psy, także zakwity sinic są jednym z przejawów tego upadku. No i wreszcie mamy protisty roślinopodobne. One też są fotoautotrofami i tutaj mamy sporo jednokomórkowców, ale niektóre tworzą też takie wielokomórkowe struktury, które do złudzenia wręcz przypominają prawdziwe rośliny. O protistach sobie powiemy więcej w odcinku o protistach, także będzie to jeszcze dokładnie opisane, jak one wyglądają. Niemniej jednak te trzy grupy organizmów zaliczamy właśnie do fotoautotrofów. I teraz minimum fizyki, ponieważ musimy sobie powiedzieć, czym jest światło. Mam nadzieję, że coś tam pamiętacie z lekcji fizyki. Nawet ja trochę pamiętam na ten temat. A więc światło jest falą elektromagnetyczną o różnych długościach. Światło docierające do Ziemi obejmuje tak zwane światło widzialne, czyli to jest ten zakres. I to jest to, które dostrzegamy jako światło białe a które można rozszczepić na poszczególne kolory, co obserwujemy na przykład w naturze w postaci tęczy, kiedy to światło jest rozszczepiane w kropelkach wody w atmosferze i widzimy to piękne zjawisko w postaci tęczy. Fale krótsze od światła widzialnego to jest nadfiolet albo ultrafiolet, czyli UV, natomiast fale dłuższe to jest podczerwień, czyli IR, czyli infrared, chyba się nie mówi infraczerwień, w każdym razie podczerwień. I ludzkie oko oczywiście nie widzi nadfioletu i podczerwieni, widzi tylko światło widzialne, jak sama nazwa wskazuje, natomiast wiele zwierząt potrafi widzieć również właśnie w ultrafiolecie czy w podczerwieni. Oczywiście poza tym zakresem istnieją też krótsze i dłuższe fale elektromagnetyczne. To są na przykład fale radiowe, rentgenowskie, mikrofale, ale nimi szczęśliwie się tutaj nie zajmujemy. Interesuje nas światło, bo interesuje nas fotosynteza. I teraz tak, autotrofy wykorzystują część energii świetlnej docierającej do Ziemi i jest ona absorbowana przez barwniki fotosyntetyczne, albo inaczej barwniki asymilacyjne i przekształcana w energię chemiczną, czyli kluczem do korzystania ze światła jako źródła energii jest posiadanie odpowiednich barwników, które tę energię świetlną mogą wyłapywać albo absorbować, mówiąc bardziej profesjonalnie. I teraz jakie barwniki posiadają organizmy fotosyntetyzujące, czyli fotoautotrofy? Więc tak, mamy chlorofile, znaczy my akurat nie mamy, ale fotoautotrofy w dużej mierze mają chlorofile i cząsteczka chlorofilu wygląda w ten sposób. To są zielone barwniki. Jest ich kilka rodzajów, mamy chlorofil A, B, C1, C2. To nie jest dla Was szczególnie istotne. Ważny jest ogólny zarys tej cząsteczki. Ta struktura tutaj nazywa się pierścieniem porfirynowym. To jest taka wielopierścieniowa właściwie struktura z atomem magnezu w centrum. I to jest ta istotna część dla procesu fotosyntezy. Natomiast tutaj mamy jeszcze taki długi ogon, to jest ogon fitolowy. Fitol to jest taki alkohol długołańcuchowy. I jego funkcją jest kotwiczenie chlorofilu w błonie tylakoidu w chloroplaście. No i te chlorofile będą dla nas niezwykle istotne już przy omawianiu samego procesu fotosyntezy. Ale poza chlorofilami mamy też karotenoidy i o nich już wspominaliśmy w odcinku o lipidach, także mam nadzieję, że coś pamiętacie. To są te barwniki pomocnicze, tu jest moja chora reprezentacja tegoż właśnie beta-karotenu, jak widać. I one są pomarańczowe, żółte, czerwone i generalnie ich funkcją jest to, że zwiększają nieco zakres absorbowanego światła, co za chwilę zobaczycie na wykresie. I one, przypominam, że występują w owocach, warzywach tych kolorowych, ale też w liściach, gdzie właśnie pełnią tą funkcję barwników pomocniczych, bo w owocach one bardziej odpowiadają za wabienie, za zachęcanie do zjadania tych owoców przez zwierzęta, natomiast w liściach są właśnie barwnikami pomocniczymi, z tym, że są tam zwykle niewidoczne, ponieważ są maskowane przez zielone chlorofile i widać je dopiero jesienią, kiedy ten chlorofil się rozkłada. No i istnieją jeszcze inne barwniki fotosyntetyczne, o których wspomnę dla porządku, żeby nie było, że są tylko chlorofile i karoteny. I przykładowo jest to fikocyjanina, która jest niebieska i występuje u sinic, dlatego sinice są sine. I mamy też na przykład fikoerytrynę, która jest czerwona i występuje u krasnorostów, czyli takiej grupy roślin wodnych. Są też bakteriochlorofile, czyli takie chlorofile, które występują u bakterii, co jest dość oczywiste. Także tych barwników fotosyntetycznych jest trochę różnych u różnych grup organizmów, ale jakby to, co je łączy, to ta wspólna zasada działania, to wspólna funkcja, czyli absorpcja tej energii świetlnej po to, żeby mogła być wykorzystana do procesu syntezy związków organicznych. No i teraz jeszcze ten wykres, on nie jest taki w 100% dokładny, ale ma pokazywać mniej więcej właśnie funkcje tych różnych barwników fotosyntetycznych. I tutaj widzicie, że tak, chlorofil A i B, czyli te takie dwa zielone w różnych odcieniach, absorbują głównie światło czerwone i niebieskie. Dlatego same w sobie są zielone. Widzimy je jako zielone. Dlatego, że dana substancja ma taki kolor, jakie światło odbija. Prawda? Czyli jeżeli chlorofile pochłaniają światło czerwone i niebieskie, a odbijają zielone, to widzimy je jako zielone. I tutaj karotenoidy nieco zwiększają ten zakres wykorzystywanego światła, dzięki czemu wpływają na wydajność procesu fotosyntezy. No i można by się w sumie zastanawiać, że właściwie dlaczego rośliny nie mają barwników, które pozwalałyby wykorzystać cały zakres światła widzialnego. Wtedy fotosynteza w sumie byłaby najbardziej wydajna. No tak, ale wtedy rośliny musiały być czarne, trawa byłaby czarna i liście i jakbyśmy wchodzili do lasu, to pewnie byłoby tam zupełnie ciemno i też pewnie nic by nie mogło rosnąć na dnie takiego lasu, bo byłoby tam za ciemno. Także świat by wyglądał mocno inaczej i wydaje mi się, że lepiej jest tak, jak jest teraz. Także dobrze chyba, że rośliny są zielone, a najwyraźniej fotosynteza jest dla nich wystarczająco wydajna, no bo były w stanie opanować praktycznie całą ziemię. I teraz jeszcze powiemy sobie o fotosystemach, dlatego że to są takie kluczowe elementy w procesie fotosyntezy i będziemy je widzieć w akcji dopiero w następnym odcinku, ale już tutaj sobie powiemy, czym one są, dzięki czemu będzie nam po prostu łatwiej w tym następnym odcinku. Także fotosystemy to są takie kompleksy białkowo-lipidowo-barwnikowe, bardzo złożone.
zawierające wiele cząsteczek chlorofilu i innych barwników, które tkwią w błonie tylakoidów. I fotosystemy mają dwa takie główne, ważne elementy, które tutaj zaznaczyłam. I pierwszy element to jest antena energetyczna, tak zwana. I te anteny energetyczne są zbudowane właśnie z bardzo wielu tych cząsteczek chlorofili i barwników pomocniczych i one pełnią tą rolę absorbowania energii świetlnej. Czyli to są takie po prostu anteny, które wyłapują energię świetlną. A drugi ważny element to jest to centrum reakcji fotosystemu i tam znajduje się para chlorofili A i tam jest przekazywana energia z tych anten energetycznych, co powoduje wzbudzenie elektronów. Elektrony są wybijane z tego fotosystemu. Tutaj następuje ten kluczowy moment przekształcenia energii świetlnej w chemiczną. Natomiast o tym, co się dzieje dalej z tymi elektronami i w ogóle, to już powiemy sobie w następnym odcinku. Także na razie tylko zarejestrujmy, czym są te fotosystemy, jaka jest ich funkcja i to, że właśnie mają te dwa ważne elementy, to nam się przyda później. No i na koniec jeszcze taki wzór ogólny fotosyntezy, który może być Wam znany chociażby z podstawówki. To jest taki wzór sumaryczny uproszczony, czyli właśnie woda plus dwutlenek węgla daje C6H12O6, czyli glukozę i tlen, który się ulatnia, bo jest takim produktem ubocznym. No i tak ten proces wygląda jakby w skrócie, natomiast w rzeczywistości jest bardzo złożony, bardzo wieloetapowy, o czym się przekonacie w następnych odcinkach. No i warto jeszcze wiedzieć jedną rzecz, mianowicie, że nie każda fotosynteza na Ziemi wygląda właśnie tak, jak widzieliśmy przed chwilą, ponieważ istnieją wyjątki od tego wzoru. No i jak zwykle bakterie są odpowiedzialne za ten wyjątek, ponieważ bakterie w ogóle to są takie organizmy, które są zdolne do różnych procesów zupełnie niemożliwych dla innych organizmów na Ziemi. I to są tak zwane bakterie zielone i purpurowe, bakterie siarkowe, które zamiast wody wykorzystują w tym procesie fotosyntezy na przykład siarkowodór. Tak jak tutaj widać na tym przykładzie, albo wodór, albo tiosiarczan, albo inne związki. I tym sposobem w procesie fotosyntezy nie wydziela się tlen, dlatego ona się nazywa anoksygeniczna, to an jest zaprzeczenie, jest przeciwieństwem tej oksygenicznej. I tutaj na przykład w takim procesie, jak tu jest przedstawiony, po prostu wytrąca się siarka, taka krystaliczna, z tego siarkowodoru. Także warto wiedzieć, że poza fotosyntezą oksygeniczną, czyli tą przeprowadzaną przez rośliny, o której najczęściej myślimy, istnieje też taka fotosynteza anoksygeniczna, gdzie ten tlen się nie wydziela. No i jeszcze tak na koniec, dla formalności, przypomnijmy sobie, gdzie zachodzi proces fotosyntezy w komórce.
Więc u eukariontów to oczywiście będą chloroplasty, przy czym część tego procesu jest związana z tylakoidami, a część ze stromą chloroplastu, czyli z tą, przypominam, z tą substancją wypełniającą chloroplast. Natomiast u prokariontów fotosynteza jest zlokalizowana w takich wpukleniach błony komórkowej, bo pamiętamy, że prokarionty nie mają żadnych organelli jako takich. I te wpuklenia też czasami są nazywane tylakoidami. W jakiejś mądrej książce znalazłam określenie chromatofory, także myślę, że można je nazywać tak i tak. W każdym razie u prokariontów nie występują chloroplasty i to jest ważne. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o wstęp do procesu fotosyntezy, którym na dobre zajmiemy się od następnego odcinka. Serdeczne podziękowania dla patronów z ostatniego miesiąca. To są wszystkie osoby, które wpłaciły dowolną kwotę, bo tak naprawdę ta kwota nie ma znaczenia, liczy się gest. Jeżeli również chcecie wesprzeć mój kanał, to linki znajdują się jak zawsze w opisie pod filmem. Bardzo Was serdecznie do tego zachęcam. Dziękuję osobom, które się na to decydują, a wszystkim pozostałym dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.